Riso od Müllera o smaku jagodowej muffinki. Całość wygląda e, dość e, klasycznie, natomiast chyba największe zastrzeżenie w cudzysłowie, jakie mogę mieć, to przede wszystkim e, ten smak jagód, bo to jest trochę taki cukierkowy jagód, w pewnych momentach jest bardziej kwaśny. Jak dla mnie to nie jest naturalny smak jagód i o ile same jagody, wiadomo, podlegają jakiejś dyskusji na zasadzie, kto jaki smak preferuje, czy dla kogoś to jest sztuczne, czy nie, dla mnie osobiście jest. Natomiast to, co chyba dla mnie największym problemem w tym jest, to to, że nie wiem dlaczego ktoś nazywa, że to jest jagodowa muffinka. O ile jagody jakkolwiek są wyczuwalne, to o co chodzi z tą muffinką? Mnie chyba coraz bardziej zaczynają drażnić tego typu produkty, które nazywają smak w bardziej wzniosły sposób, które nawiązuje do jakiegoś konkretnego, nie wiem, produktu innego, z, nie wiem, dania i tak dalej. A realnie wyodrębnili sobie tylko i, i wyłącznie jeden smak tego, no i postanowili, że tak powiem, tylko ten jeden smak wdrożyć w dany produkt, no ale z drugiej strony, co przeszkadza wtedy nazwać produkt jako bardziej wzniosły i bardziej wyszukany?